Tłusty Czwartek, podobnie jak koniec karnawału, nie ma swojej stałej daty w kalendarzu. To zawsze ostatni czwartek przed Wielkim Postem, którego rozpoczęcie uzależnione jest od terminu Świąt Wielkanocnych. To zdecydowanie najsłodszy dzień w roku, kiedy nagle kalorie przestają się liczyć, a zapach ciepłych pączków przyciąga licznych chętnych do cukierni. Wybór pączków i innych smakołyków jest ogromny. Największą popularnością wśród mieszkańców naszego miasta i regionu cieszą się pączki z marmoladą, a także nadziewane różą, czekoladą, budyniem, lukrem oraz karmelem.
Jeżeli chodzi o pączki, to na przestrzeni tego czasu, od kiedy zaczęłam prowadzić działalność, to jest osiemdziesiąty dziewiąty rok, i właściwie tymi pączkami tak chyba bardziej zaczynałam, bo nawet swego czasu <laughs> mówiono, że to pączkarnia, prawda, do drożdżówki pączki jako te pierwsze wyroby nasze, to z biegiem lat czas zmieniał się i takie upodobania smakowe zaciągnięte gdzieś z, z innych kuchni, innych narodów też się pojawiały u nas, a w ostatnich latach to już naprawdę mocno. Dlatego zdecydowaliśmy się jeszcze kilka lat temu zrobić coś takiego jak Festiwal Wypieków Karnawałowych. I na kilka dni przed samym Tłustym Czwartkiem wypiekamy różne wyroby, takie właśnie zaczerpnięte z różnych kuchni. Opracowujemy te receptury i smakują. <laughs> Klienci, klienci sobie chwalą. Często sięgają po, po takie wyroby, żeby poznać inne smaki. Są to churrosy, pączki hiszpańskie, angielskie, wiedeńskie, rumuńskie. Mnóstwo jest, mnóstwo jest wyrobów, naprawdę. Jest bogata oferta, kilkadziesiąt wyrobów różnych. Także są i pieczone, szwajcarskie, Ziegenkrapfen, bardzo ciekawy wyrób, już nie ciasto drożdżowe, ale takie na śmietanie ciasto z fajnym nadzieniem, takim z sera, migdałów, rodzynek i pomarańczy. Rewelacyjne dla mnie. I ono się gdzieś tam przewija jeszcze w ciągu roku, bo klienci się upominają o to, żeby gdzieś tam zrobić jeszcze. Także ym, coraz więcej tych y, różnych wyrobów, ale jednak największa ilość to jest sprzedawany pączek produkowany przez nas, który jest wykonywany z różą, czyli tradycyjny.
W tłusty czwartek wszędzie unosi się zapach pączków ze smakowitym nadzieniem, posypanych cukrem pudrem, a także faworków oraz innych słodkości. W tym dniu nikogo nie przerażają długie kolejki do cukierni, w końcu to ostatnie dni przed zakończeniem karnawału i każdy chce skosztować tych smakołyków. Gdzie tkwi sekret w przygotowaniu wyśmienitego pączka? Reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R zapytali Barbarę Bassarę Poprawę, właścicielkę cukierni w Dębicy.
Żeby utrzymać rzeczywiście tradycję, to pączek y, powinien zawierać duże ilości żółtka, masło, y, którego nie należy skąpić i tutaj przynajmniej dwadzieścia procent w stosunku do y, mąki. Y, no mleko, mleko przede wszystkim. Można też wykonywać na maślankach. Y, te stare przepisy to są też y, i pączki, i takie oponki, czy jakieś takie wyroby właśnie, gdzie dodaje się ser twarogowy i na tym twarogu właśnie są takie soczyste. Duża przewaga twarogu powoduje, że są fajne w smaku.
Jestem tutaj w Polsce już drugi rok i mam praktyki w cukierni Bassara. W tamtym roku na Tłusty Czwartek akurat przyniosłam taki przepis ukraińskich pączków, czyli pampuchów. W sumie on jest podobny do przygotowania naszych y, polskich pączków, ale troszeczkę się różni jak nadzieniem, tak i samym przepisem.
Powiedz nam, jak się przyjął w Polsce? Czy y, sposób wykonania też trudny? Jakbyś nam coś opowiedziała o nim?
Y, To jest na podobie ciasta drożdżowego. Y, Jego wykonujemy w sumie tak samo jak na maśle i dobrze się przyjął, bo kupują ludzie, nigdy nie próbowali takie z powidłem śliwkowym, czyli to jest taka nowinka.
A powiedz mi, a twój ulubiony pączek to?
Z budyniem.
W tym dniu zdecydowanie zapominamy o liczeniu kalorii i rozkoszujemy się smakiem oraz zapachem smakowitych pączków. Zatem na koniec tego materiału nie pozostaje nam nic innego, jak tylko życzyć Państwu smacznego.